Słuchasz G P W, podcastu Bankier Voice.
Obietnice zysków idących w tysiące procent, za którymi stoją obietnice, a jakże, dziesiątek, jeśli nie setek tysięcy złotych, dolarów, euro, jenów czy jakiejkolwiek innej waluty. Wszystko w ekspresowym tempie, prosto, często potwierdzone przykładami i oczywiście z autorytetem wielkiego i znanego inwestora, o którym jednak mało kto słyszał. Wystarczy tylko wpłacić, wręcz wołamy, proście, prosimy, wpłaćcie. Model piramid finansowych jest niezmienny i to właśnie im, a w zasadzie ich krypto odmianom przyjrzymy się w dzisiejszym odcinku Gospodarczego Punktu Widzenia, a zrobimy to z kimś, kto każdego dnia śledzi i opisuje dla Państwa ten cyfro, cyfrowy, przestępczy półświatek. Redaktor Michał Misiura, Bankier kropka p l. Dzień dobry, cześć.
Cześć, dzień dobry.
Aleksander Ogrodnik, dzień dobry i zapraszam. We wstępie tak na szybko zreferowałem modus operandi piramid. Czy faktycznie w przypadku kryptowalut, kryptopiramid e, jesteśmy wabieni w ten podobny sposób, czyli no, ten taki modus operandi, ten prosty schemat, tak? Znany inwestor, wielkie zyski, jak to wygląda?
Tak, schemat jest zawsze ten sam, aczkolwiek wektory ataku są różne. <laughs> Najczęściej trafiamy na takie rzeczy przez naszych znajomych, przez znajomych znajomych, przez kolegów z pracy. Za każdą piramidą finansową stoi jakaś legenda. Może to być wielki inwestor, może to być jakiś cudowny algorytm inwestycyjny.
Albo znajomy, który nagle odzywa się po latach i mówi: hej stary, słuchaj, niesamowita sprawa. To chyba każdy przynajmniej, albo przynajmniej duża część z nas coś takiego doświadczyła. Czy to nawet w jakimś, nie, nie chodzi nawet o piramidy finansowe, ale jakieś inne piramidy, M L M-y, tak? Jakaś sprzedaż taka wielopoziomowa.
Tak, jasne. No, tak, trafiłem też na y, przypadek opisywanego przez nas y, w bankierze Coinplexa. Po prostu znajomy zapytał mnie o inwestycję, o którą zapytał go inny znajomy. No i tak dotarliśmy do piramidy.
Okej. Ja się w ogóle zastanawiam, jeszcze zanim przejdziemy do tego Coinplexa, bo dzisiaj o nim jeszcze będziemy rozmawiać oczywiście, zastanawiam się nad inną rzeczą, bo opisujesz ten schemat, te wektory ataku, jak to wygląda. Natomiast ja w głowie mam jedno, mam nawet dwie rzeczy, może tak. Mam Amber Gold i Getback. Co prawda to nie są krypto przykłady, ale przykłady oczywiście p-, p-, jakichś pewnych piramid, oszustw finansowych. Ale mamy też przykłady no, tych takich <laughs> przyziemnych, bym nazwał, oszustw, czyli oszustwo na wnuczka, na siostrę, na babcię i tak dalej, i tak dalej, na policjanta. To wszystko ma jednak taki jeden wspólny mianownik, to znaczy tak, o tych oszustwach Amber Gold, Getback, Piramidach finansowych czy oszustwach na wnuczka słyszymy codziennie w mediach. Co kilka dni temat wraca, wszyscy o tym słyszeli, przynajmniej raz pewnie ktoś o tym słyszał. A ja się zastanawiam, że pomimo tego, że tak głośno biją bębny, tak głośno krzyczą wszystkie media, że afera, afera, oszustwo, ludzie nadal w to wpadają. Jak to jest w ogóle możliwe, że ludzie nadal w to wpadają?
No cóż, myślę, że podstawą jest po prostu brak wiedzy. Brak wiedzy i edukacji finansowej, ponieważ, no, tak jak mówisz, tych przypadków jest naprawdę wiele. Natomiast na przestrzeni tych lat widzimy, że one nie nauczyły tak ogółu społeczeństwa.
I ten przy, przykład właśnie jakichś guru inwestowania i tak dalej tutaj jest yy, taki najbardziej chyba widoczny. Oni temu, temu ufają, bo wiem, że śledzisz codziennie te wszystkie doniesienia z tych platform tradingowych, fałszywych platform tradingowych, które obiecują tysiące procent zysków. Yy, jakbyś mógł podać może chociaż kilka takich przykładów, yy, jak one powstają, jak to się zaczyna, yy, co oni obiecują.
Przede wszystkim obiecują osiągnięcie dużych zysków bez jakiegokolwiek wysiłku czy wiedzy o rynkach finansowych. To jest taka pierwsza lampka ostrzegawcza, która powinna dać nam do myślenia. Jeżeli ktoś oferuje nam coś pięknego zupełnie za darmo, jeżeli coś wygląda zbyt pięknie, żeby było prawdziwe, to najprawdopodobniej takie jest.
Ostatnio mieliśmy okazję rozmawiać, przeglądaliśmy, robiliśmy sobie taki przegląd piramid, coś nowego się pojawiło i tam jak faktycznie <laughs> zerknęliśmy, to nie wiem, czy pamiętasz, w tej tabelce poleceń, gdzie tam komentarz był napisany, że super wynik, obiecywane było ile? piętnaście, sto pięćdziesiąt tysięcy procent zysku?
Tak, coś takiego.
sto pięćdziesiąt procent, sto pięćdziesiąt tysięcy procent zysku i co ciekawe, to już powinna chyba zapalić nam się lampka, prawda? A kolejny element to tak, że można zainwestować od jednego centa. To, w, w, ja, to jest dla mnie nieprawdopodobne, w sensie inwestycja od jednego centa, to już chyba naprawdę ci oszuści musieli się tak naprawdę nisko schylać, że są gotowi nawet przyjąć od człowieka po jednym centie.
No ale to zależy od konkretnego schematu. Taki jeden cent to rzeczywiście będzie rzadkość i unikat na rynku. Raczej myślę, że te minimalne kwoty będą zaczynały się od równowartości dwieście złotych do nawet kilku tysięcy dolarów.
Mhm. A sporo jest takich faktycznie platform, oczywiście bez podawania nazw, bo wcale może się okazać, że one nie są jakąś piramidą finansową. Jest tego dużo? Mamy tego wysyp?
Tak, one cały czas pojawiają się, cały czas powstają nowe na miejsce tych, które upadną. Jest to plaga, można powiedzieć.
No właśnie, to ostatnia taka plaga, a właściwie plaga, która już się zakończyła, niestety tragicznie dla wielu inwestorów, czyli opisywany przez ciebie ostatnio na łamach bankiera CoinPlex.
Tak, tak. CoinPlex jest takim przykładem rzeczywiście. Przede wszystkim to była piramida, która oferowała naprawdę niewiarygodne zwroty. W CoinPlex zwrot osiągany dzięki aplikacji wynosił w praktyce od jeden przecinek osiem do jeden przecinek dziewięć procent dziennie i środki były reinwestowane.
No i stosując tutaj wzór na procent składany, można łatwo policzyć, że w takim przypadku minimalna inwestycja, którą było pięćdziesiąt dolarów, po roku powinna zmienić się w kwotę rzędu trzydziestu trzech tysięcy dolarów. Czyli inwestując niecałe dwieście złotych, po roku mielibyśmy ponad sto dwadzieścia sześć tysięcy.
To jakieś niebotyczne liczby, tak? I jednak y, są ludzie, którzy, którzy się na to łapią, ale y, zastanawiam się nad tym schematem, bo oczywiście ten CoinPlex na początku pozwalał wypłacać pieniądze. To nie było tak, że wpłaciłeś dwieście złotych, czy te pięćdziesiąt dolarów, o których mówisz, bo w przypadku CoinPlexu to były dolary, y, i to wszystko przepadało, znikało i nie dało się tego wypłacić. Ten, ten, ten schemat tego oszustwa, źle to zabrzmi, ale powiem, jest bardziej wyrafinowany.
Mhm, to prawda. Dobrze zwróciłeś na to uwagę. Otóż na etapie pisania pierwszego tekstu nie spotkaliśmy się z żadną osobą poszkodowaną, naprawdę. Wszyscy chwalili sobie ten sposób zarabiania, wszyscy wypłacali duże kwoty. Wszystko grało i było jak najbardziej w porządku. Poza tym CoinPlex uwiarygadniał się w taki sposób, że wchodził w lokalne sponsoringi sportowe. Miał swoje społecznościowe biuro w Mielcu. Także na pierwszy rzut oka wszystko się zgadzało. Jest biuro, są ludzie na miejscu, aplikacja wypłaca, no więc czegoś tutaj czepiamy, co może być nie tak.
Czyli na początku, jak opisy- zaczynałeś opisywać sprawę CoinPlexu, to rozumiem, że jak rozmawiałeś z tymi ludźmi, czy też byłeś na forach, bo to są, rozumiem, że są grupki i tak dalej, ci, faktycz-, ci ludzie faktycznie chwalili się tymi zyskami. Ja się zastanawiam z kolei, tak do, dokładając do tego pytania jeszcze jedno pytanie, czy to czasami nie mogły być na przykład podstawione jakieś boty albo fałszywe konta.
Takie ryzyko też jest zawsze. Ogólnie jeżeli każdy ma wątpliwości, jeżeli zawsze w przypadku każdej piramidy, jeżeli pojawia się ktoś z wątpliwościami, który sieje w cudzysłowie ferment wśród społeczności, zostaje z niej odsuwany, wydalony poza nawias, żeby po prostu te krytyczne głosy nie dochodziły do reszty osób. Aczkolwiek w przypadku CoinPlexa jestem prawie pewien, że do pewnego momentu to działało dobrze i budowało sobie wiarygodność do tej finałowej, do tego finałowego stadium, podczas którego no, wszyscy zostali okradzeni.
Wiemy, jakie to są w ogóle, o jakich rzędach milionów, dziesiątek milionów mówimy w przypadku CoinPlexu?
Otóż prawdopodobnie, przynajmniej według specjalisty, eksperta do spraw cyberbezpieczeństwa Marcina Daszkiewicza, który pomagał mi przy jednym z artykułów na temat CoinPlexa, możemy mówić o nawet stu tysiącach poszkodowanych osób. Słyszałem, że ta kwota może sięgnąć nawet dwustu milionów, ale no oczywiście najprawdopodobniej Upłyną miesiące lub lata, zanim śledczy będą mogli przedstawić nam pełny obraz tej sytuacji.
No właśnie, bo to wszystko się rozbija o to, tak naprawdę nie wiemy, gdzie te pieniądze trafiają, wpłacamy je niby przelewem, ale potem to wszystko wyparowuje i dostajemy tylko w aplikacji jakąś prostą informację, że o, przyrost, taki tak zwany przyrost księgowy. To się tam pojawiają cyferki, zmieniają, ale co się faktycznie dzieje, to nie wiemy. Jaki w ogóle jest ten schemat, tak się zastanawiam. Bo domyślam się, że te przecież te firmy nie są rejestrowane w Polsce, tylko gdzieś za granicą.
To znaczy tak, w przypadku CoinPlexa oni reklamowali się rejestracją w Stanach Zjednoczonych, ale to za każdym razem były po prostu firmy, które można założyć na słupa minimalnym nakładem kosztów. Także te firmy nie mają ani żadnej licencji na świadczenie usług finansowych, ani żadnej wiarygodności w tej materii. No i to jest dość proste do weryfikacji. Jeżeli chodzi o dalszy schemat, wpłacasz pieniądze i w przypadku CoinPlexa oraz też innych bliźniaczo podobnych piramid, które działały na naszym rynku do pewnego momentu, um, wystarczyło kliknąć kilka razy w aplikacji przycisk, który uruchamiał tak zwaną kwantyzację, czyli po prostu bota tradingowego, który miał zarabiać za użytkownika na rynku samemu dokonując arbitrażu pomiędzy różnymi giełdami kryptowalut. Ale oczywiście to, co widzieli użytkownicy, było tylko cyferkami w aplikacji, tymczasem wszystkie środki były już na portfelach przestępców.
Czyli te, te wypłaty początkowe, te wypłaty początkowe, które faktycznie one były, jeżeli były w jakiejś części, to można powiedzieć, że to jest koszt uzyskania przychodu. Czyli musimy paru osobom dać zarobić, żeby dało się rozpromować ten nasz model oszustwa, a później to, co ma być, to będzie.
Powiedzmy, że tak. To znaczy to było rzeczywiście dość sprytnie wymyślone, jeżeli chodzi o CoinPlex, ponieważ w tej końcowej fazie istnienia piramidy wprowadzili ogromną promocję, podwajali wpłacone depozyty, przez co bardzo wielu ludzi, którzy nawet wcześniej osiągnęli zyski, rzucili się na to, mieli zaufanie do swojej aplikacji.
No tak, no bo skoro raz mi zapłaciliście, no to drugi raz też zapłacą, no bo przecież są...
Tak, a byli tacy, którzy wyciągali wielokrotnie stamtąd wypłaty. Wiem o takich przypadkach, także bardzo wiele osób uważało, że jest to wiarygodna aplikacja i gdy tylko pojawiły się tymczasowe promocje, wszyscy się na to rzucili, wpłacali masowo pieniądze, natomiast tuż po tym aplikacja zatrzymała przelewy.
Słuchasz G P W.
Na początku, na wstępie naszej rozmowy przedstawiłem ten taki modus operandi, tak? Czyli że obietnice zysków, obietnice bla, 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 bla i tak dalej. I na końcu możemy dodać do tego modus operandi, do tego schematu oszustwa to, że na przykład na końcu pojawia się wielka promocja. I to jest taki zwiastun, że chyba piramida chyli się ku upadkowi.
Tak, jeżeli zaczynają się pojawiać promocje, to rzeczywiście to najwyższa pora, żeby ewakuować się z danej piramidy.
Jeżeli jeszcze do tego CoinPlexu chciałbym wrócić, bo jakby opisujesz go bardzo szeroko i co ważne, i to chciałbym, żeby wybrzmiało, mówiłeś o tym i przestrzegałeś, zanim piramida upadła, że to jest piramida.
Jak pewnie się domyślasz, reakcją wcale nie było to, że wszyscy użytkownicy CoinPlexa uwierzyli w to, że coś jest nie tak z ich aplikacją. Mało tego, już na etapie, jeszcze na etapie zbierania materiałów do tej piramidy miałem przyjemność rozmawiać z niektórymi promotorami. Jeden z nich groził mi zgłoszeniem na policję za nękanie, ponieważ chciałem dowiedzieć się tylko o szczegółach dotyczących aplikacji. No generalnie atmosfera była taka, żebym się odczepił i nie ma tutaj czego szukać, ani czemu się przyglądać. Wszyscy są zadowoleni, wszyscy wypłacają, po co szukacie dziury w całym.
Skoro promotor tak cię zaczynał zbywać na zasadzie, to wydaje się, że być może on też był zamieszany w ten proceder.
No tak, oczywiście. To znaczy tutaj zawsze jest pytanie, na ile te osoby, które promują takie piramidy, są świadome, że to jest piramida. Ponieważ no niestety bardzo wiele osób wierzy w cały ten projekt, wciąga swoje rodziny, przyjaciół, znajomych, no i później robi się przykro.
No właśnie, przykro się stało założycielom, czy nie założycielom, no bo finalnie e, CoinPlex kończy tak, że no właśnie, są zatrzymania policji, jest prokuratura, e, ale z tego co wiemy, jest to dosyć rozbudowane, z tego też co na ofie mi udało się od ciebie usłyszeć.
Tak, co prawda zatrzymano dziewięć osób, natomiast mówiąc między nami, nie mam przekonania, czy to rzeczywiście był sam wierzchołek piramidy. Zatrzymano na pewno polskich liderów CoinPlexa, ale być może nad tym wszystkim stała jeszcze jakaś inna grupa z czatów CoinPlexa, użytkowników CoinPlexa. Wiemy, że na pewno ci kluczowi promotorzy w Polsce kontaktowali się z jakąś tajemniczą Amelią z Holandii. Także być może to właśnie gdzieś w jakimś innym kraju znajduje się głowa tej hydry. A obok CoinPlexa na polskim rynku działały też równolegle dwie inne piramidy finansowe, według tego samego schematu, które upadły mniej więcej w tej samej dacie.
Czyli mieliśmy trzy różne piramidy i prawdopodobnie jedną grupę, jedną głowę tej hydry, która gdzieś jest za granicą i tym wszystkim kierowała.
Prawdopodobnie mogło tak być, chociaż to wymaga oczywiście jeszcze sprawdzenia. Dochodzą też nas słuchy, że osoby stojące za CoinPlexem tworzą już nową piramidę.
O proszę, to też jest yy, ciekawe pod tym względem, że chociaż piramida upadła, chociaż ludzie stracili ogromne pieniądze, dziesiątki czy nawet setki tysięcy dochodzące do tego, to na tych grupkach facebookowych, czatach, telegramach i tak dalej zgadują się i dalej szukają podobnej, podobnego mechanizmu.
Tak, tak, nie brakuje osób albo botów. Nigdy nie możemy być pewni, kogo spotkamy na takich grupach.
które proponują już nowe aplikacje, żeby odkuć się. Pojawiają się hasła pod tytułem ta aplikacja działa dopiero miesiąc, jeszcze będzie kilka przynajmniej, które pozwolą coś tam wypłacić, odkuć się.
To trochę tak jakby oszust chciał oszukać oszusta.
Tak, ludzie myślą, że będą sprytniejsi i wyjdą w odpowiednim momencie, inwestując zupełnie świadomie w schematy, które są piramidami.
To, to, to jest trochę taki, wydaje się, już taki hazard, hazardowy model psychologiczny, takiego hazardowego uzależnienia.
No myślę, że tak, że <laughs> można to rzeczywiście w ten sposób określić.
No właśnie, bo powiedzmy w ogóle o samym modelu psychologicznym takiego użytkownika, no bo krypto jest troszeczkę takim nieznanym jeszcze światem, chociaż krypto z nami już jest od paru ładnych lat. Tutaj tego modelu, tych modeli inwestorów jeszcze tak nie mamy opisanych, a ten model jest, wydaje się, istotny. Mi się tak wydaje, nie wiem jak ty na to patrzysz, ale to chyba jest tak, że te kryptowaluty przyciągają jednak, zawsze przyciągały, nawet nie mówiąc o skamach i oszustwach, zawsze przyciągały wzrok tymi wielkimi liczbami, że, że Bitcoin jednego dnia potrafi podskoczyć o tyle, potem spaść o tyle.
Tak, oczywiście. Wszyscy znamy historię wielkich zysków, które można osiągać dzięki kryptowalutom. Aczkolwiek jeżeli chodzi o te piramidy finansowe, one po prostu wykorzystują też hasła, które mm, nie są powszechnie znane. To znaczy tak naprawdę o kryptowalutach każdy słyszał, ale jestem w stanie się założyć, że większość społeczeństwa tak naprawdę nie wie, o co w tym chodzi. Tego rodzaju piramidy i oszustwa wykorzystują różne nośne hasła, żeby wyłudzać pieniądze i tak naprawdę one nie mają do końca wiele wspólnego z rynkami, pod które się podszywają. W przypadku tych piramid kryptowalutowych, o których rozmawialiśmy, faktycznie były one wykorzystywane do płatności. No i podobno, no i stosowały tą legendę, że te zyski są osiągane na rynku kryptowalut, które mieli wypłacać użytkownicy, aczkolwiek z samym rynkiem nie miało to zbyt wiele wspólnego.
Słuchasz G P W.
Powiem szczerze, że ostatnio przygotowując się do, do, do dzisiejszego nagrania, do dzisiejszego programu, e, troszeczkę o tym czytałem i od rana pojawiają mi się reklamy e, różnych giełd kryptowalut. Oczywiście jak najbardziej, jakby to powiedzieli dzisiaj młodzi ludzie, legitnych, e, ale pewnie gdzieś pojawiają się także te bardziej oszukane. No właśnie, to jakie są te oznaki? Na co mamy zwra- zwrócić uwagę? Gdzie, mam, gdzie zapala się lampka?
No, podstawową zasadą powinno być nieinwestowanie w rzeczy, których nie rozumiemy.
Czyli bardzo fundamentalnie.
Tak, jeżeli chodzi o te znaki ostrzegawcze, no to przede wszystkim nie kierujmy się rekomendacjami znajomych, Raczej, <laughs> zwłaszcza takich dawno niewidzianych, którzy mogą coś z tego mieć, że wciągną nas do jakiejś inwestycji. Poza tym trzeba bardzo uważać na wszystkie projekty, które oferują wysokie zwroty, ponieważ, no, jak wiemy, to nie jest zbyt realne.
Jeżeli cofniemy się na normalne rynki, na rynki finansowe, popatrzymy na jakieś nawet fundusze hedgingowe, chociaż o ich zwrotach ciężko mówić, bo są ukryte, ale jeżeli popatrzymy na, nawet na takie najbardziej ryzykowne E T F-y, najbardziej ryzykowne T F I, no to one w tych ratingach ryzyka, te najwyższe, świecące się na czerwono, obiecują nam dziewięćdziesiąt, sto, sto dziesięć procent zwrotu, ale w perspektywie pięciu lat. Więc jeżeli faktycznie, nie wiem, jakiś Goldman Sachs, jakiś iShares, jakieś M S C I, no potężne instytucje finansowe, VanEck, yy, takie zyski, to tutaj powinna się pojawiać lampka, że ktoś malutki obiecuje nam wiele, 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 wiele razy więcej.
Tak, nie warto wierzyć w takie sekrety, <laughs> ponieważ, no jak łatwo policzyć, jeżeli ktoś dysponowałby takim algorytmem, który daje, który daje mu sto kilkadziesiąt procent zwrotu rocznie, wziąłby kredyt, zostawił mieszkanie i po roku był najbogatszą osobą na świecie.
A na pewno ja bym się tym nie podzielił.
Ja też nie. A już na pewno nie zbierał po dwieście dolarów od y, osób z mojego miasta, żeby tylko zainwestowały.
Słuchasz G P W.
O CoinPlexie dowiedziałeś się przez znajomego. Domyślam się, że zwrócił się do ciebie z pytaniem o tą, o tą, o tą aplikację, no dlatego, że zajmujesz się rynkami. Czy udało ci się go przestrzec?
Myślę, że tak, ale jego znajomy już był w to wciągnięty, tak? Ponieważ też trafiło to do niego od z kolei kolejnej osoby. No i tak te piramidy żyją, zgarniają żniwo wśród różnych społeczności, wśród rodzin, znajomych. Później kończy się to tragicznie, ponieważ nie chodzi tylko o stratę finansową, ale też po prostu zniszczenie relacji międzyludzkich.
No tak, bo wciągnąłeś mnie w coś, co okazało się ogromnym skamem, a może to ty mnie okradłeś?
Ktoś może do nas przyjść później z tych wszystkich ludzi, którzy, których wciągnęliśmy do danej aplikacji i powiedzieć, oszukałeś mnie.
Żeby tylko skończyło się na słowach, prawda? Wspomniałeś o właśnie konsekwencjach prawnych, to ja bym się chciał troszeczkę skupić na tym prawie.
Tak, no niestety nasze prawo nie do końca nadąża, jeżeli chodzi o te piramidy finansowe. Nasze służby też nie do końca mają narzędzia, żeby skutecznie walczyć z takimi przedsięwzięciami. Zresztą, jak pokazał sam przykład CoinPlexu, pisaliśmy o tym dwa miesiące wcześniej, gdy nie było żadnych poszkodowanych. Poszkodowani znaleźli się później, wszyscy, nagle.
W jeden dzień.
Tak, to był jeden moment, po którym już nikt nie był w stanie wypłacić.
No właśnie, brakuje przepisów, brakuje naszym służbom pola do działania, no bo problemem jest tutaj, no właśnie, co? Bo na, na rynkach mamy oczywiście Komisję Nadzoru Finansowego, są nadzorcy, są zasady, są przepisy, a na rynkach krypto wolna amerykanka.
Tak, unijne regulacje rynku kryptoaktywów, które, z którymi jesteśmy spóźnieni niestety jako jedno z trzech europejskich państw z tego wdrożeniem, Jest to dyrektywa, która reguluje działalność dostawców kryptoaktywów, czyli tych wszystkich firm pośredniczących na tym rynku. Aczkolwiek piramidy finansowe i wszelkie inne oszustwa będą działały dalej, ponieważ one po prostu nie stosują się do żadnych regulacji. Tak samo jak mieliśmy popularne na Twitterze oszustwa na Orlen, wcześniej były skamy na rynku Forex. Tak kryptowaluty są po prostu nośnym tematem kojarzonym ludziom, kojarzącym się ludziom ze wzbogaceniem się.
To nie jest też tak, że przez to, przez brak implementacji MiCA jesteśmy bardziej atrakcyjni właśnie dla tych, dla tych piramid?
Nie znam takiego porównania. No na pewno większej liczbie nieuczciwych podmiotów będzie łatwiej zachowywać jakieś pozory legalności, tak? Ponieważ nie mamy tych przepisów, nie możemy też karać w tym momencie manipulacji rynkowych, ale to są głównie kwestie zarezerwowane dla tych podmiotów, które chciałyby uczestniczyć legalnie w tym rynku.
To tak jeszcze na koniec, bo oczywiście czekamy na tą MiCę i ona by się nam bardzo przydała. Oto jeszcze przed koniec, przedostatnie pytanie. Trwają w ogóle jakiekolwiek prace, żeby tą MiCę do nas wprowadzić? Coś się dzieje? Czy jesteśmy w martwym punkcie?
Niestety wydaje się, że w tym momencie utknęliśmy w martwym punkcie, ponieważ aktualna wersja ustawy no, jest uznawana za jedną z najbardziej restrykcyjnych w Europie. Natomiast rynek wzięły pod swoją obronę PiS i Konfederacja. Natomiast prezydent zapowiada już weto tej ustawy, jeżeli przejdzie w obecnym kształcie. A wiele wskazuje na to, że przejdzie w obecnym kształcie. Także prawdopodobnie po nieudanym uchwaleniu doczekamy się jakiejś kolejnej wersji i kolejnych miesięcy, kiedy to prawo nie wejdzie w życie w naszym kraju.
Zanim jednak to prawo wejdzie czy nie wejdzie w życie, to się jeszcze okaże. My natomiast mamy pewien substytut. Może nie substytut prawny, bo prawa jako bankier nie możemy wprowadzać, ale możemy przestrzegać, możemy mówić, możemy przestrzegać, doradzać, ostrzegać. Scam Alert. Tutaj wszystko się odbywa. To jest nasza akcja, w której ostrzegamy Państwa, mówimy, tłumaczymy. Tam wszystkie informacje można znaleźć. No i oczywiście Michał też w Scam Alercie bierze udział i o też o tych wszystkich skamach dla Państwa pisze, chociażby o CoinPlexie.
Zapraszamy do czytania.
Redaktor Michał Misiura, bankier kropka p l. Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki piękne.
Cześć.
Cześć.
A my słyszymy się standardowo w przyszłym tygodniu.